Od niego. Obrócił się w tłumie i zapytał: kto dotknął się mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto się mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta przyszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Upadła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli: twoja córka umarła. Czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi: nie bój się, tylko wierz. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Wobec zamieszania, płaczu i głośnego zawodzenia wszedł i rzekł do nich: czemu robicie zgiełk i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca, matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli. I wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita, kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przekazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym nie wiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie. Otrzymaliśmy dzisiaj słowo życia. Słowo, które Pan Bóg skieruje do Ciebie, bo Cię kocha, bo nie chce, abyś zmarnował swoje życie w lęku czy w poszukiwaniu sensu dla Twojego istnienia tam, gdzie sensu nie znajdziesz. Myślę, że dzisiaj jest sporo trudności, abyśmy słuchali. Jest gorąco, jest duszno, wielu nie może się doczekać ten mecz, który za chwilę się zacznie. Jesteśmy tutaj w napięciu. Ale chciałbym mówić do tych, którzy naprawdę wierzą, że nie ma dla nas w tym momencie nic lepszego, niż być przed Panem, niż spotykać się z Panem, bo właśnie o tym dzisiaj jest ta Ewangelia.
Zanim o tym mówimy, w pierwszym czytaniu słyszeliśmy słowa, które są dla nas dogmatem wiary. Bez tego trudno jest mieć prawdziwą przyjaźń z Bogiem, a Pan Bóg chce, byśmy byli Jego przyjaciółmi. Bóg nie stworzył śmierci. Bóg nie jest autorem śmierci. Każdy, który mówi, że Bóg jest zabójcą, że Bóg się cieszy ze śmiercią swoich dzieci, jest kłamcą. Jest duchem diabelskim, czyli duchem rozłamu, duchem zwątpienia, duchem ciemności. Bóg jest Ojcem żyjących, jest autorem życia i stworzył wszystko, aby żyło. Jaki by było sens, że Pan Bóg się trudzi, aby nas stworzyć, aby nas zabić? To oznaczałoby, że Bóg w ogóle jest nielogiczny. To oznaczało, że On nie jest mądrością, że On nie jest Ojcem, że On jest jakimś żartownisiem, który stworzył nas i się cieszy z naszym lękiem, z naszym zmaganiem wobec śmierci. Ale problem, który człowiek nie chce przyjąć, jest to, że w pewnym sensie my jesteśmy współautorami śmierci razem z demonem. Że demon nas oszukał, że Bóg nie jest miłością. I w momencie, kiedy my uwierzyliśmy w to kłamstwo, śmierć dotknęła nas. Wszedł w naszych komórkach ten błąd, który powoduje to, że my po prostu się rozkładamy, że nie możemy dalej istnieć. Pierwsze czytanie mówi, że Bóg nas stworzył odblaskiem swojej wieczności. Że Bóg stworzył nas, abyśmy nie doznali kresu, tak jak On nie zna kresu. Ale właśnie konsekwencja grzechu jest to, że grzech zniszczył tą harmonię. Że grzech zranił nas śmiertelnie. I cała historia zbawienia i cały sens naszej religii jest to, byś w Bogu znalazł receptę na wieczność. Receptę, aby zwyciężyć śmierć. Wszyscy boimy się śmierci. Ja, ksiądz Carlos, boję się śmierci. Mam latać do Brazylii za kilka dni, już się główkuję. Nie? Bo jesteśmy tylko ludźmi, kruchy. I Pan Bóg nas stworzył, abyśmy żyli. Nie chcemy przestać żyć. I właśnie kiedy boimy się śmierci, to co mówi święty Paweł, z powodu lęku przed śmiercią wszyscy staliśmy się niewolnikami demona. Widząc, że śmierć zbliża się do nas, co robimy? Skoro nie mamy wystarczająco wiary, aby w Bogu rzucić naszą kotwicę, abyśmy już zaczęli zasmakować wieczności Bożą, szukamy łatwiejszą drogą, pozornie łatwiejszą drogą. Szukamy w grzechu.
Uciekamy od cierpienia, uciekamy od bezsensu życia. Upijamy się, używamy narkotyków, bawimy się seksualnością, bawimy się uczuciami swoich i innych ludzi, zbieramy pieniędzy, kupujemy i kupujemy i kupujemy i staramy się zabezpieczyć dobrami, ale i tak coś w tobie krzyczy: ratuj mnie, ratuj mnie. Uduszę się, jestem w lęku, nie pozwól mi umrzeć. To jest głos twojej duszy, która cierpi zawsze, kiedy idziesz nie w właściwym kierunku. I dlatego, bracia, dzisiaj to słowo przynosi nam pozytywny kerygmat, który mówi, że sprawiedliwość nie podlega śmierci. I Chrystus mówi, ja jestem prawdą. Sprawiedliwość to jest prawda. Dlaczego grzech jest niesprawiedliwością? Bo grzech jest kłamstwem. Dlaczego nie mogę żyć ze swoją dziewczyną, skoro ją kocham? Bo ją nie kochasz. Ja wiem, czy ją kocham, czy ją nie kocham. Nie kochasz. Mówię ci ja. Ja ci mówię, nie kochasz. Bo w egoizmie nie ma miłości. W nieposłuszeństwie nie ma miłości. W grzechu śmiertelnym nie ma miłości. Grzech jest niesprawiedliwością, bo grzech jest kłamstwem. Pić nie jest grzechem, upijać się jest grzechem. Dlaczego? Bo wino jest przedsmakiem radości nieba, ale upijać się, to znaczy alienować się, uciekać od rzeczywistości, uciekać od tych uczuć, które cię dręczą, uciekać od smutku, od cierpienia, od samotności, od poczucia bankructwa. Grzech jest niesprawiedliwością, grzech jest kłamstwem, a sprawiedliwość nie podlega śmierci. To znaczy, że jeżeli Bóg sprawiedliwy, jeżeli Chrystus, jedyny sprawiedliwy, zacznie w tobie żyć, ty jesteś nieśmiertelny. Rak przychodzi cię zabić, a ty nie umierasz. Jakiś napastnik, aby cię ukraść, cię zabije, ale ty nie umierasz. Bo ten sam Duch, który ożywił Chrystusa po 3 dniach w grobie, powoduje, że po śmierci przychodzisz do prawdziwego życia. Ale jak jest trudno w to uwierzyć. Jakby nie było tak, byśmy już byli świętymi. I dlatego Pan Bóg, który jest kochany, otacza nas cały czas swoim błogosławieństwem i wszystko nam mówi, że Bóg nam kocha. I te kwiaty nam mówią, że Bóg jest piękny i nam kocha. I ta przyroda nam mówi, że Bóg nas kocha. I dzisiejszy deszcz z gratem mówi, że Bóg jest niesamowity. Jest absolutnie nienudny. I to, że jesteś młody, i że się zakochałeś, i że szukasz dziewczyny, i że szukasz chłopaka, to wszystko mówi, że Bóg jest piękny. I to właśnie dzisiaj słyszeliśmy w drugim czytaniu. Już obfitujecie we wszystkim.
W wiarę. Jeżeli by nie było, odrobinkę chociaż, byście nie byli tutaj. W mowę, że w danym momencie przychodzi z zewnątrz albo wewnątrz odpowiedzi na twoje pytanie. Że ty, który jesteś tylko człowiekiem, możesz być narzędziem dla twojego bliźniego i możesz mu powiedzieć, gdzie jest dla niego nadzieja. Możesz mu powiedzieć o zbawieniu, o Chrystusie. Wszelką gorliwość. Jeżeli ktoś jest Chrystusem, nie jest leniwy. Jest człowiekiem napalonym. Jest człowiekiem, nie wiem, czy można tak powiedzieć, ale jest człowiekiem, który nie może po prostu się uspokoić, że ta miłość go rozszarpie wewnętrznie i on nie może się uspokoić. Bo ta miłość go pcha do przodu, do przodu, do przodu, aby szukać Chrystusa, aby kochać Chrystusa, aby upodobnić się do Niego. I dlatego ja nie rozumiem takiego chrześcijanina nudnego, ukrytego za kolumnę, w anonimacie, który nie interesuje się sakramentami, który stara się być jak najmniej dotknięty. Ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem smutnego chrześcijanina, który musi chodzić na mszę. Nie zrozumiem chrześcijanina, który musi się spowiadać. Nie rozumiem. Bo jeżeli by chłopak by musiał przychodzić na ślub z tą dziewczyną, to by było najsmutniejsze święto życia. Wczoraj my przeżywaliśmy ślub Karolina i Pawła. Jesteśmy wszyscy dotknięci ich miłością i historią, którą Pan Bóg z nimi uczynił. Ale to jest piękne, dlatego że nie musieli się wybierać. Spośród tyle chłopaków i dziewczyn nie musieli. I nie musieli też walczyć o czystości. Robili to, bo chcieli. Robili to, bo byli dotknięci piękną miłością, wdzięcznością do Boga. Robili to, bo Bóg ich po prostu uwiódł i pociągnął za sobą. I to jest pięknie. I dlatego, jeżeli ty dziś jesteś tutaj smutny, jeżeli ty jesteś zniechęcony, jeżeli ty jesteś w bojaźni, dzisiaj przychodzi do ciebie Jezus Chrystus i mówi: Talita, kum. Do twojej duszy mówi: dziewczynko, wstań. Wstań, który śpisz, a zajaśnieje cię Chrystus. Wydaje ci się, że twoje życie jest smutne i ciemne i nudne. To znaczy, że ty jesteś na zewnątrz, bracie, siostro moje. To znaczy, że jeszcze nie zasmakowałeś słodycz Chrystusa. 12 lat cierpiała ta kobieta na krwotok. 12 lat, 12, liczba 12 w Piśmie Świętym to jest obraz pełnia. To jest całkowicie bez sens. To jest człowiek, który już zmarnował na tyle czasu, że już jego życie nie ma sensu. 12 lat. I cierpiała wiele od mnóstwo lekarzy i wydała całe swoje mienie i nic jej nie pomogło.
Dotykać, dotyk w języku Pisma Świętego to jest obrazem intymności. Tak samo jak dotyk między mężem i żoną. Ta kobieta dotknęła Chrystusa. Miała pewien moment intymności z Chrystusem. Jeżeli ty w swoim życiu nie dotkniesz Chrystusa, nie będziesz nigdy uzdrowiony od twojej śmiertelności, od twojego lęku, od zmarnowania krwi, która jest życiem. Krew to jest obraz życia w Piśmie. I ta kobieta traciła krwi, traciła tą życie, tą siłę życiodajną, jaka jest krew. Zmarnowała tą energię, która jest życiem. I wystarczyło jedno dotknięcie. I to, co wszystkich lekarzy świata, i to, co wszystkich psychologowie, z całym szacunkiem do prawdziwych psychologów i psychoterapeutów, bo znam i są święci ludzie, którzy naprawdę posługują drugiego z miłością. Ale to, co człowiek nie może ci dać, to, co żaden człowiek nie może rozwiązać, jedna chwila z Chrystusem. I to jest sens adoracji. Jedna chwila z Chrystusem, jedno dotknięcie płaszcz Jego i życie człowieka się zmienia. Ale ludzie się kpią. Ty idziesz do kościoła? Idziesz słuchać tego debila z Brazylii? Idziesz słuchać księży? Ty wierzysz w te czary mary? Idziesz tracić czas w kościele? Przecież dziewczyna zmarła, a z grobu nie ma powrotu. Przecież to nie ma sensu. Po co się słuchać? Po co słuchać Ewangelii? Po co być posłuszny? Po co zmagać się o czystości przedmałżeńskiej? Po co zmagać się o trzeźwości? Po co? Po co? Patrz na księża. Patrz na siebie. Patrz na tych, którzy chodzą do kościoła i się kpili z niego. A Jezus wziął ze sobą tylko ci, którzy byli Jego intymni. I mówi do dziewczyny, który jesteś ty, i ty, i ty, i ja. Talita kum. Czy ty dzisiaj wierzysz, że Jezus Chrystus jest większy od twojego nieszczęścia, od twojego nałogu, od twojej samotności, od twojej depresji, nerwic, od twojego alkoholizmu, od twojej narkomanii?
O Twoje uzależnienie od pornografii, od seksu, od pieniędzy, bo jest Panem, jest Kyriosem, jest Adonajem, jest Bogiem żyjącym i przyszedł, abyś nie cierpiał, bo Pan Bóg nie ma upodobania w cierpieniu człowieka. Stworzył nas, abyśmy żyli. Najpierw tutaj, aby nasze życie było życie, a nie śmiercią, a następnie, abyśmy żyli w Nim. Aby nasze życie w Nim miało sensu i spełnienie. I abyśmy za krótką chwilę mogli się cieszyć wszyscy razem w uczcie naszego Ojca, który jest w niebie.